Lewy wyszedł w korkach i od razu wszystkim zaświeciły się oczy. Witamy serdecznie spod obiektu treningowego Hanoweru dziewięćdziesiąt sześć, który jest obiektem treningowym reprezentacji Polski. Dzisiaj on akurat nie był używany. Graliśmy aż z tyłu za tą trybuną. Tam odbył się taki trening wyrównawczy dla piłkarzy, którzy zagrali mało z reprezentacją Holandii w Hamburgu albo nie zagrali wcale, ale także były też wyjątki tego typu, że na przykład Jakub Piotrowski nie wziął udziału w tym treningu, tylko był w takich delikatnych przebieżkach i, i, i sprintował sobie z nie byle kim, chociaż sprintował to może duże słowo, Robert Lewandowski. I teraz wszystko o nim. Lewy pojawił się gdzieś w trzydziestej minucie zajęć, zresztą live'owaliśmy to na bieżąco rano, w trakcie oczywiście tego treningu. Lewy wyszedł w korkach i od razu wszystkim zaświeciły się oczy, co tutaj się może wydarzyć. Robert Lewandowski miał kilka zajęć z piłką, nie były to jakoś bardzo skomplikowane sprawy, raczej wymienienie kilku podań, zagranie z powietrza piłki na takiej małej przestrzeni. No a później takie małe przebieżki, nie nazwałbym tego sprintem, raczej takim biegiem na czterdzieści procent, co w przypadku urazu kapitana reprezentacji Polski tak jest sporym osiągnięciem. Wszyscy wiemy, że ten naderwany mięsień dwugłowy to jest rzecz, którą można szybko wyleczyć, ale nie aż tak szybko, jak pewnie wielu by sobie zamarzyło. Mecz z Holandią cały przesiedział na ławce rezerwowych. Wszystko wskazuje na to, że Lewy walczy, żeby zagrać w Berlinie w piątek z Austrią i zostało mu jeszcze trochę czasu. Dzisiaj mamy poniedziałek. Kto to ogląda, to jest poniedziałek tuż po meczu Polska-Holandia. Też ukłony dla selekcjonera Michała Probierza, że otworzył cały ten trening wyrównawczy i taki live, który mieliśmy w związku z tym miał trwać piętnaście minut, łączenie ze mną miało trwać piętnaście minut, a trwało równą godzinę, a może nawet więcej. W tym czasie właśnie skupialiśmy się mocno na Robercie Lewandowskim, który trenował sobie indywidualnie i trochę z Kubą Piotrowskim. Oczywiście zwracaliśmy uwagę na to, że nie ma Pawła Dawidowicza. Paweł Dawidowicz najprawdopodobniej na rowerku, tym rowerku stacjonarnym, czyli żeby te mięśnie jakoś chodziły, chociaż w jego przypadku to też jest taki, to jest mniejszy problem niż u lewego, ale tutaj jest jeszcze bardziej dmuchane na, na zimne. Nie wiem, być może dlatego, że jest szansa, że jednak Paweł Dawidowicz z Austrią zagra. Dzisiaj na konferencji prasowej był Kuba Kiwior i Taras Romanczuk. Kuba Kiwior całkiem nieźle sobie poradził W tej trójce defensorów bliżej lewej strony boiska. No i był oczywiście Jan Bednarek i Bartosz Salamon. Cała ta trójka dzisiaj na sportowo ok, ale nie w korkach, a w takich butach zwykłych do, do biegania. Oni się przyglądali, ci wszyscy piłkarze wyjściowego składu, takiej małej gierce, chyba pięć na pięć. Wiadomo, że to byli piłkarze, którzy zagrali bardzo mało z Holandią albo w ogóle w tym meczu nie wystąpili. No jeszcze, jeszcze Kuba Moder także nie był brany pod uwagę zbyt często w, tych, w tej, w tej małej gierce. Ogólnie dzisiaj w ogóle miał być tak naprawdę dzień wolny i żadnych aktywności miało nie być, począwszy od aktywności medialnych, skończywszy na zajęciach, ale, ale jednak selekcjoner być może zmienił zdanie. Też wiele wskazuje na to, że on tym selekcjonerem będzie również po Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery w Niemczech. Serwis Meczyki donosi, że jest taka szansa, że najlepiej ubrany ponoć selekcjoner tych Mistrzostw Europy jak na razie pozostanie u sterów reprezentacji Polski, będzie tą drużynę rozwijał. Ona nam dała bardzo dużo radości w meczu z Holandią. Tak e, bardzo nam się podobał występ biało-czerwonych, że boli nas ta porażka z Holandią bardziej niż gdyby to była jakaś przegrana w rozmiarach zero trzy czy zero cztery. Tak się też już utarło, że gramy mecz otwarcia o wszystko i o honor. Faktycznie gramy trochę mecz o wszystko, ale nawet remis z Austrią nie wyeliminuje nas z tego turnieju na dobre. Będzie można pojechać z nadziejami do Dortmundu, tylko trzeba na pewno z tą Austrią nie przegrać. Pamiętajmy, że od dwa tysiące szesnastego roku to format tych rozgrywek się zmienił i trzy drużyny potrafią wyjść z grupy. Mamy sześć grup, cztery grupy są takie, że wyjdzie z nich aż trzy, wyjdą z nich aż trzy reprezentacje, więc to jest, to jest też taka wiara w to, że jeszcze powalczą biało-czerwoni z Austrią w Berlinie. Także zastanawiamy się nad tym, jak Michał Probierz ułoży ten skład. Dzisiaj też Sebastian Szymański dostał trochę wolniejszy dzień. On nie wziął udziału w zajęciach, a trochę jest nacenzurowanym piłkarz Fenerbahce po tym meczu z Holandią. W jego miejsce wskoczył gdzieś, gdzieś w te sektory, chociaż to nie była bezpośrednia zmiana tak w, w, tym, w tym protokole UEFA stricte Kuba Piotrowski i Sebastian Szymański, ale Sebastian Szymański może czuć oddech na plecach piłkarza Brighton. Fajne było to wejście na murawę Jakuba Modera. Okazało się, że przed otwarciem Euro narzekaliśmy na środek pola, a teraz według mojej opinii jest trochę problemów bogactwa, bo fajnie zagrał Bartosz Slisz w tym spotkaniu. Kuba Piotrowski, gdy także przejmował piłkę, przejmował inicjatywę, to wyglądało to nieźle i Bartosz Slisz również. Ogólnie wniosek jest znów taki sam, że cała ta kadra nie pękła przed Oranie i to nam się podobało. Taras Romanczuk, którego obecność w podstawowym składzie była lekkim zdziwieniem dla wielu, spisał się nieźle i trzeba przyznać, że być może też taki wniosek trochę wysuwamy po tym dniu po meczu z Holandią, że selekcjoner Michał Probierz zaufa dokładnie tym samym ludziom w Berlinie o godzinie osiemnastej w piątek. Oczywiście tutaj zaznaczam taką małą gwiazdkę, bo być może faktycznie Robert Lewandowski, co oczywiście bardzo byśmy chcieli wierzyć, wróci do reprezentacji, wróci do, nie do reprezentacji, a do wyjściowego składu. Ten pozytywny problem jest taki, że Adam Buksa się znakomicie spisał i strzelił gola, który dał zresztą Polakom prowadzenie. I, i tego Adama Buksę aż żal trochę zdejmować. Kilka naprawdę ostrych pojedynków z Virgilem van Dijkiem dało mu się we znaki. I tutaj taki jeszcze raport medyczny części już któraś z kolei. Bartosz Salamon, którego także nie widzieliśmy za bardzo podczas aktywności treningowych po meczu z Holandią. Przejdzie dzisiaj dokładniejsze badania i okaże się, czy z tym palcem pozostałby Bartek Salamon nadepnięty przez jednego z Holendrów, czy, czy te problemy są <laughs> dużo większe i z taką wielką nadzieją będziemy spoglądać na ten mecz z Austrią, no i także z niepewnością, kto jeszcze jest zdrowy. Na pewno jeszcze jest zdrowy Michał Skóraś, którego kamery przyłapały w trakcie meczu, że coś mu się stało z kolanem, a dzisiaj od początku do końca odbył cały trening. Cała drużyna dzisiaj zasiądzie przed telewizorem i będzie oglądać mecz Austria Francja i ten mecz zakończy nam ten kolejny dzień Euro, a my czekamy na to, co przyniesie los we wtorek. Teraz już żegnamy się ze stadionu Hanoweru, treningowego stadionu. Do zobaczenia i zaglądajcie też na naszego TikToka, Facebooka i śledźcie shortsy. Cześć!